Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, spotykamy się u schyłku roku, w okresie, no, kiedy raz dobiega koniec właśnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, mamy okres świąt Bożego Narodzenia, a dla miasta, dla każdego samorządu jest to szczególny okres, jako że uchwalany jest w tym momencie budżet. Jesteśmy już za sesją budżetową Łukowa. Co znalazło się w propozycjach dla mieszkańców na przyszły rok?
Grudzień to gorący czas w samorządach i rzeczywiście potwierdzam, szesnastego grudnia odbyła się budżetowa sesja Rady Miasta, na której radni, co warte podkreślenia, jednogłośnie podjęli uchwałę budżetową.
To zaskakujące.
To zaskakujące, a z drugiej strony to taki dobry sygnał, to zielone światło od całej Rady na taki budżet to dobry sygnał i dobry prognostyk na przyszły dwudziesty drugi rok. Przy czym zaznaczyć w tym momencie należy, że ten budżet, projekt budżetu na dwudziesty drugi rok to był jeden z trudniejszych projektów w trzydziestoletniej historii samorządów w Polsce i to nie dotyczy tylko budżetu Łukowa. Natomiast wracając do głównego nurtu, czyli inwestycji, to warto tutaj kilka przedsięwzięć wymienić, które zostały w tym projekcie, a dzisiaj już w obowiązującym dokumencie strategicznym dla miasta uwzględnione. I tak, jeśli chodzi o infrastrukturę drogową, to zostały tam zabezpieczone pieniądze na rozpoczęcie inwestycji na ulicy Królik, bardzo wyczekiwana przez mieszkańców inwestycja, również dwie kolejne ulice, które mam nadzieję w najbliższym czasie doczekają się w końcu właściwej nawierzchni, to jest ulica Barbary Łukasiewicz i Ryszarda Stankiewicza. To nie tylko inwestycje od początku rozpoczynane, ale to również kontynuacja remontów dróg w centrum miasta. Chodzi tutaj o ulicę Dmocha, ulicę Kościelną. Również planujemy, że w tym roku zostanie wyremontowana nawierzchnia przy ulicy Cmentarnej i ulicy Spokojnej.
No właśnie, powiedział Pan, że to bardzo trudny budżet i nie tylko trudny dla samego Łukowa, ale też dla wielu innych samorządów w całym kraju. Na czym polegają te trudności? Ja bym chciał, żebyśmy tak wyjaśnili może mieszkańcom, bo trafiają do nich sygnały z różnych stron, różnie, różne opinie na temat tych trudności, czy też właśnie, czy są te trudności faktycznie, czy ich nie ma. Jak to wygląda? Tak, rozłóżmy to na czynniki pierwsze.
E, oczywiście, gdybyśmy mieli tutaj dokładnie omówić wszystkie przyczyny, dlaczego ten budżet był trudny, to, a, to zanudzilibyśmy mieszkańców z jednej strony, a z drugiej strony potrzebowaliśmy dużo, dużo, bardzo dużo czasu, żeby o tym powiedzieć. Natomiast tak najogólniej rzecz biorąc, trzeba zaznaczyć, że niestety z roku na rok wzrastają nam wydatki bieżące, chociażby związane z wzrostem cen energii, wzrostem cen gazu, a z drugiej strony niestety na skutek pewnych uregulowań zewnętrznych, uregulowań ustawowych obniżają się wpływy do naszego budżetu. Znacznym obciążeniem dla naszego budżetu jest również to, że nasze miasto, tak jak i wiele miast, wiele samorządów w Polsce, również samorządów na terenie powiatu łukowskiego, postanowiło uzupełniać braki w systemie gospodarowania odpadami, czyli krótko mówiąc dopłacać do gospodarki odpadami pieniądze z budżetu gminy.
O ile mniej do kasy miasta wpłynie w kolejnym roku?
Według różnych szacunków może być to kwota na poziomie czterech, pięciu, a nawet siedmiu milionów złotych. Proszę pamiętać, że wtedy, kiedy projektujemy ten budżet, kiedy układamy ten dokument, kiedy tworzymy uchwałę budżetową, mówimy o pewnej prognozie. Nigdy nie możemy być pewni, że wszystkie dochody do budżetu zostaną zrealizowane na tym poziomie, ale również, że wszystkie wydatki zostaną zrealizowane na tym samym poziomie. Ja liczę na to, że te założone dochody będą większe, natomiast, natomiast trzeba się również spodziewać tego, że również wydatki w związku z szalejącą inflacją w całym kraju również niestety będą, będą większe.
Wróćmy do propozycji budżetowych. Poza drogami znajduje się wyjątkowo dużo, duży też nacisk na aktywizację społeczną, na działania prospołeczne.
To jest również budżet, który jest zorientowany na szeroko pojęte społeczeństwo. To jest ponad siedemset tysięcy dla organizacji pozarządowych, które będą uzupełniać ofertę naszego miasta. Pamiętajmy również o kwocie prawie jednego miliona złotych na komunikację miejską, na samo jej funkcjonowanie oraz na uzbrajanie, uzbrajanie przystanków. Również niezwykle ważna jest tutaj kwota, która została zabezpieczona na funkcjonowanie, pełne już funkcjonowanie przez cały rok naszego miejskiego żłobka. Również zostały zwiększone fundusze, jeśli chodzi o rodzinne ogródki działkowe, z dwudziestu tysięcy do czterdziestu tysięcy urósł budżet ogródków przeznaczony na, na dofinansowanie, na dotacje dla rodzinnych ogródków działkowych. Po raz trzeci z rzędu, trzeci rok z kolei będziemy również realizować w naszym mieście program ograniczenia niskiej emisji, czyli będziemy wspierać naszych mieszkańców, wspomagać finansowo przy wymianie takich źródeł ciepła. Chcemy, aby powietrze w naszym mieście stawało się coraz czystsze.
No właśnie, komunikację, o której Pan wspomniał, czeka zmiana, czy też lepiej byłoby powiedzieć chyba rozwój.
Udało się przekonać Radę Miasta do tego, aby, abyśmy szli o krok do przodu, czyli oprócz tej już istniejącej linii E dwa pojawiła się w ofercie również linia E trzy, która w moim założeniu ma połączyć dzielnice peryferyjne naszego miasta, tak zwane dzielnice, jak to niektórzy mówią, dzielnice za torami. Zaplanowana została trasa.
Od ulicy Łapigus, od granic miasta, przez centrum miasta, łącząc przy okazji duże osiedla mieszkaniowe i druga dzielnica za torami, ulica Farfak. Ta linia pozwoli na skomunikowanie tych terenów z centrum miasta. Cieszy mnie, że jednogłośnie ta uchwała również, uchwała dotycząca udzielenia wsparcia dla powiatu łukowskiego została przyjęta.
W budżecie mamy także zaplanowane ciekawsze, można by powiedzieć, inwestycje. Jakie mógłby Pan wykazać?
Bardzo cieszę się, że w końcu doszło do tego, że w budżecie mamy zabezpieczoną kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych na zaprojektowanie pierwszego w Łukowie, pierwszego w powiecie łukowskim, można powiedzieć, że pierwszego w takiej szerszej okolicy nawet boiska, krytego boiska ze sztuczną nawierzchnią.
Czyli temat wraca.
Temat powrócił i okazuje się, o dziwo, że spotkał się z akceptacją z, od całej Rady, od dwudziestu jeden osób. Przyszłoroczny budżet to kontynuacja zadań, które zostały rozpoczęte jeszcze w tym roku. Między innymi rozbudowa linii oświetlenia ulicznego, kolejne ulice, kolejne punkty świetlne na terenie naszego miasta. Jesteśmy również na końcu modernizacji oświetlenia ulicznego. W tym roku zostało wymienionych ponad czterysta opraw LEDowych na takich mniejszych ulicach. Mam nadzieję, że mieszkańcy dostrzegają, że na tych ulicach zrobiło się po prostu jaśniej, a również w przyszłym roku na kolejnych ulicach, między innymi na ulicy Brzozowej, na ulicy Piaskowej, na ulicy Wschodniej, na ulicy Zaciszej, tak mógłbym jeszcze wymieniać, wymieniać te ulice, na których po prostu zabłyśnie, w końcu zabłyśnie światło.
Kiedy mówiłem o ciekawszych inwestycjach, o ciekawszych projektach, chodziło mi także o nowość w naszym mieście. Budżet obywatelski. Ma wreszcie trafić y, jakaś suma do mieszkańców, żeby mogli sami nią dysponować.
Słowo wreszcie jest tutaj w pełni uzasadnione. Taka pierwsza uchwała o, y, dotycząca budżetu obywatelskiego w naszym mieście pojawiła się kilka lat temu i przez długi, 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 długi czas nic się w tej sprawie nie wydarzyło. Y, Zainicjowałem powrót do y, tej sprawy, do budżetu obywatelskiego i mamy. Jesienią tego roku Rada jednogłośnie również uchwaliła przystąpienie miasta do budżetu obywatelskiego. Już wówczas zapowiadałem Państwu radnym, że ten budżet obywatelski będzie to kwota około trzystu tysięcy i dokładnie taką kwotę zaplanowałem w przyszłorocznym budżecie i również co do wysokości tej kwoty Państwo radni zgodzili się. Jesteśmy już na etapie promocji tego nowego produktu, tego nowego rozwiązania i widzę duże zainteresowanie ze strony mieszkańców i tych starszych, i tych, i tych młodych. Spotykam się z licznymi pytaniami, kiedy konkrety, kiedy zgłaszanie tych projektów i zaraz z nowym rokiem ruszamy już z takimi bezpośrednimi pracami związanymi z tym budżetem, czyli będziemy czekać. Oczywiście cały czas będziemy edukować mieszkańców co do idei tego budżetu i spraw technicznych, natomiast będziemy już czekać na konkretne propozycje, a już potem cała reszta to moja praca, praca urzędników, tak żeby fizycznie to zadanie zostało w przyszłym roku zrealizowane.
Czekamy zatem na inicjatywy mieszkańców.
Mam nadzieję, że te inicjatywy będą liczne i że licznie mieszkańcy włączą się potem w proces głosowania.
Jak liczne mogą być te inicjatywy? Czy są jakieś ograniczenia?
Budżet obywatelski to również sposób na to, żeby promować samorządność i promować tę samorządność wśród najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Dlatego już samo zgłaszanie pomysłów do realizacji może być wykonywane przez osoby szesnastoletnie, a akt głosowania może być, będzie mógł być realizowany nawet przez trzynastolatków. To taka lekcja demokracji, taka lekcja również samorządności.
Być może przedłoży się to potem na frekwencję. Panie burmistrzu, to propozycje budżetowe na przyszły rok. Natomiast za sobą ma pan już pewien wykonany plan. Plan, który ogłaszał pan w kampanii wyborczej, z którym szedł pan do wyborów na burmistrza, no i który w tym roku udało się zrealizować. Słynna piątka Płudowskiego już za panem.
E, tak, to cieszy bardzo, że w ciągu tych trzech, zaledwie trzech lat udało się wszystkie te założenia zrealizować. To zachęca i jakby wymusza na mnie kolejne działania, bo z drugiej, z jednej strony można by powiedzieć, zrealizowałem, mogę odpocząć. Nie, nie odpoczywamy, pracujemy cały czas na pełnych obrotach. To, że te pięć pomysłów udało się zrealizować, to oczywiście nie, nie i wyłącznie moja zasługa, to jest zasługa wielu osób, które ze mną współpracują.
Przypomnijmy, jakie to były pomysły.
Kiedy startowałem na urząd burmistrza, chciałem wypełniać misję jako gospodarz tego miasta. Proponowałem w szczególności uruchomienie komunikacji miejskiej i mamy, i to się będzie nadal rozwijać. Głównym, bardzo ważnym postulatem, który pojawił się wtedy podczas kampanii, jest żłobek miejski. Miejsce, gdzie opiekę znajdą dzieci, a rodzice w tym czasie będą mogli już wrócić do pewnej, pełnej, normalnej aktywności zawodowej, pracować, zarabiać na swoje utrzymanie. To również kwestia przejrzystości funkcjonowania urzędu. Dzisiaj wszystkie zamówienia idą przez Biuletyn Informacji Publicznej i są tego pozytywne efekty. Bardzo często, jeśli chodzi o pewne rozstrzygnięcia, to jest kilka, nawet kilkanaście ofert, ofert z całej, z całej Polski. Również niezwykle ważnym elementem, który pojawił się wówczas podczas, podczas kampanii, były szeroko, szerokie działania związane z uruchamianiem nowych, nowych terenów pod budownictwo. I to też udało się zrealizować. Proces scalenia na ponad sześciu hektarach gruntów na terenie naszego miasta, który spowodował i dał możliwość, dał możliwość wydzielenia nowych działek i już dzisiaj mogę powiedzieć z satysfakcją, że nie dość, że proces scalenia został zainicjowany, wykonany, to już dzisiaj widzimy, że na tych nowo wydzielonych działkach zaczynają rosnąć domy. Są pierwsze pozwolenia na budowę, są już pierwsze inwestycje.
Ale to młode rodziny. Była jeszcze propozycja dla starszych mieszkańców.
I to też udało się zrealizować. Mamy w mieście prężnie działający klub seniora. Mam ciągłe zapytania od seniorów, czy to koniec. Mówię nie. Oczywiście trzeba o seniorach pamiętać. To jest bardzo duża grupa, która potrzebuje, potrzebuje wsparcia z naszej strony. To miejsce, w którym dzisiaj jesteśmy, to jak dzisiaj wygląda Łuków, to również ich zasługa, bardzo duża zasługa tych osób, które pracowały dla naszego miasta w ciągu ostatnich dziesięcioleci i trzeba dzisiaj o nich pamiętać również w takiej formie, ale również jeśli chodzi o uruchomienie komunikacji miejskiej, to też ta myśl, która mi przy, przyświecała, to pomoc właśnie tym mieszkańcom.
Panie burmistrzu, to ja teraz wykorzystam sobie pytanie seniorów, jakie zadali panu. Czy to koniec? Czy piątka Płudowskiego to już koniec?
Realizacja Piątki Płudowskiego to tak naprawdę dopiero początek. To dopiero początek i tak jak powiedziałem, zrealizowanie tego zachęca i wymusza na mnie kolejne działania. Dlatego już na początku przyszłego roku przedstawię Państwu, mieszkańcom, wszystkim mieszkańcom naszego miasta kolejne nowe propozycje na kolejne lata. Jak bym widział nasze miasto i jak, w jakim kierunku to miasto ma się rozwijać.
Zobaczymy w takim razie w przyszłym roku. A zanim do niego dojdziemy, to jeszcze chciałem zapytać już tak luźniej, spokojniej, na koniec naszej rozmowy, jak wygląda Wigilia u Piotra Płudowskiego?
Wigilia u Piotra Płudowskiego to oczywiście bardzo ważne wydarzenie, jedno z ważniejszych w roku. Tradycyjnie spotkamy się oczywiście u moich rodziców. Ja mam dwoje rodzeństwa, każde z nas ma dzieci, ja mam dwójkę, ale w sumie tych wnucząt zebrało się już dziewięcioro, więc będzie nas na pewno bardzo duża, bardzo, bardzo duża grupa.
No jakaś ulubiona potrawa?
Ryba po grecku. Ryba po grecku to ulubiona poprawa, potrawa, tak, poprawa.
Ryba po grecku, naprawdę? A ja myślałem, że pan na barszcz czeka najbardziej. <laughs>
<laughs> I zaraz pana uszczypnę w łóżko, bo łóżka też lubię.
Niech pan nie obiecuje, może lepiej.
<laughs>
<laughs> Pod choinką dużo pan się spodziewa prezentów? Grzeczny pan był w tym roku?
Ja jestem zawsze grzeczny. Jakie to będą prezenty? No to już moja Mikołajka zadecydowała o tym, jak ja. Ja oczywiście nigdy wcześniej nie dopytuję, bo lubię niespodzianki i czekam na to, co tam się znajdzie.
W takim razie, panie burmistrzu, życzę panu i całej pańskiej rodzinie wesołych, zdrowych i radosnych świąt.
Mam nadzieję, że takie będą. Dziękuję również dla pana, dla wszystkich mieszkańców naszego miasta. Życzę, aby te święta były spokojne, radosne, rodzinne, aby ta łaska, która będzie się z tymi świętami wiązała, przelała się ca- na cały przyszły dwudziesty drugi rok.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.